To ja mogę zaśpiewać.
Krzysiu Krawczyk będzie w Bieczu.
Chyba mamy First Blooda. Albo nie. Co to kurwa je? Widziałeś to? Zaraz zobaczysz, no.
Co on zrobił? Co on zrobił?
Nie wiem, chyba sfidował specjalnie.
Padł jeszcze ten Galio?
Galio nie padł.
Nie padł.
Wiedziałem, że Twitch z dżungli to się tak skończy, kurwa. Jebany feud. Szamo 9-8. 9-8! Wszystko o tobie już wiem!
<laughs> Idzie znowu! Idzie znowu! <laughs> I wyjebie się.
Nie, nie padł.
<laughs>
No ale 9-8! No to już chyba wszystko wiemy, nie? A ja najlepsze jest, że ten Galio nie dobija creepów. To, co ja nie dobijam, to jest kurwa smutne. To, co ja tu zrobiłem z tą farmą, ale ten Galio ma kurwa jeszcze bardziej, nie?